To jest trzecia część tej piosenki, odsłona tej piosenki. A dedykuję tym ludziom, którzy przybywają z Ukrainie, żeby zapanował niech pokój w kraju, byli szczęśliwi w Polsce, więc który im pomaga i Kościół też, który trzyma przy życiu wiarę w Pana Boga. Wierzcie, że Pan Bóg wam pomoże. Posługuje się drugim człowiekiem, szczególnie w czasach okresu postu. Musimy nie myśleć o sobie, tylko o drugim człowieku. Bo szczęśliwi, nazywam się Paweł Sylwester. Często mnie można posłuchać na YouTube, na Facebooku, jak śpiewam. To jest piosenka dla was ode mnie. Pozdrawiam was. Bądźcie szczęśliwi. Nasi sąsiedzi, przyjaciele z Ukrainy. I Pan Bóg was błogosławi. Szczęść Boże. I słuchajcie tej piosenki do końca, jak jest możliwe. Amen. Jest potężny w swej, króluje nad nami dziś. Rządzi w swej swej nasz Bóg jest potężny miłości swej, króluje nad nami dziś. Prowadzi dziś. Niech prowadzi Ukrainę, żeby pokój na Ukrainie. Prowadzi Ukrainę, Pan Bóg, żeby był spokój na Ukrainie. Ukraina była szczęśliwa i pokój niech Bóg zapanuje w swoim kraju, tak. Czas pieśń, Tobie jesteś ze mną, tylko wielbite ze mną. Ten to śpiewał, przecież Bóg. Tama Pan, Pan, cześć. Święte.